W istocie ten wyrok w mojej opinii jest pewnego rodzaju taką reprymendą dla banków. Trybunał doszedł do wniosku, że nie jest dopuszczalna taka sytuacja, w której bank, dysponując pieniędzmi swojego klienta, kredytobiorcy, jednocześnie pozywa go o zwrot kwoty wypłaconego kapitału, zupełnie zapominając o tym, że ten kredytobiorca przez lata spłacał, a niejednokrotnie nadpłacił już ten kapitał. Żeby doprowadzać do rozliczenia, a nie narażać konsumenta na dodatkowe koszty, pozywać go o jakieś abstrakcyjne kwoty, narażać go na dodatkowy stres. Także w mojej opinii ten wyrok jak najbardziej jest wyrokiem prokonsumenckim. Jest to wyrok, który utrzymuje dotychczasową linię orzeczniczą Trybunału Sprawiedliwości i Trybunał po prostu powiedział, że banki nie mogą ignorować tych spełnionych dotychczas świadczeń, muszą brać pod uwagę to, co dany kredytobiorca spłacił, a wcale to nie znaczy, że jest to jakby powrót do teorii salda, tak jak niektórzy pełnomocnicy postulują.
10 lat życia bez kredytu. Dekada wolności.